Z Ewangelii Świętego Marka. Apostołowie zebrali się u Jezusa i opowiedzieli Mu wszystko, co zdziałali i czego nauczali. A On rzekł do nich: Pójdźcie wy sami osobno na pustkowie i wypocznijcie nieco. Tak wielu bowiem przychodziło i odchodziło, że nawet na posiłek nie mieli czasu. Odpłynęli więc łodzią na pustkowie osobno, lecz widziano ich odpływających. Wielu zauważyło to i zbiegli się tam pieszo ze wszystkich miast, a nawet ich wyprzedzili. Gdy Jezus wysiadł, ujrzał wielki tłum. Zlitował się nad nimi, byli bowiem jak owce nie mające pasterza. I zaczął ich nauczać o wielu sprawach. Uczniowie Jezusa są zmęczeni po wielu dniach wędrowania po wioskach i miastach, głoszenia słowa i uzdrawiania. Jezus zauważył to, że nie mieli czasu na posiłek, bo tak wielu ludzi przychodziło z różnymi sprawami, więc jego uczniowie byli bardzo głodni. W greckim oryginale pojawia się tam słowo jeść, które mówi nie tylko o zwykłym jedzeniu, ale o smakowaniu czegoś. W Nowym Testamencie to samo słowo pojawia się jeszcze w dwóch innych miejscach. W 20 rozdziale Dziejów Apostolskich jest opis, gdy święty Paweł do późnych godzin nocnych nauczał. Jakiś chłopiec zasnął i spadł z wysokości trzeciego piętra i się zabił. Kiedy więc Paweł usłyszał o tym, pomodlił się nad tym chłopakiem i uspokoił wszystkich. Potem, jak podaje święty Łukasz, wszyscy łamali i spożywali chleb. I właśnie podczas tego wspólnego jedzenia chleba, czyli Eucharystii, które było tym smakowaniem, młody mężczyzna ożył. W pierwszym swoim liście święty Piotr pisze: Rozsmakujcie się w Panu, co można przetłumaczyć także jako najedźcie się Panem. W duchowej interpretacji tego tekstu chodzi o zaspokojenie wewnętrznego pragnienia każdej istoty ludzkiej. Jeśli nie ugasimy w sobie tego pragnienia, to umieramy, jak umarł ten chłopak z Dziejów Apostolskich. Gdy natomiast go zaspokajamy, wstajemy z martwych. Gdy więc Jezus patrzy na swoich uczniów, dostrzega w nich nie tylko głód fizyczny, ale coś znacznie głębszego, duchowy głód, który ich zabijał. Musimy również usłyszeć słowa Jezusa: Pójdźcie wy sami osobno na pustkowie i wypocznijcie nieco. Owo odpocznijcie dosłownie można przetłumaczyć jako pokrzepcie się.
To słowo pojawia się w innych miejscach Biblii, gdy Pan Jezus mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Co można też przełożyć, a ja sprawię, że odpoczniecie. Czym więc jest odpoczynek, który proponuje Bóg? Wiąże się on z sytuacją ogromnego utrudzenia i obciążenia, znoszeniem życiowych ciężarów i trudów tak wielkich, że człowiek ugina się pod ich ogromem. A Bóg właśnie w tym chce dawać nam wytchnienie. Okazuje się zatem, że Jezus wcale nie mówi swoim uczniom: idźcie, odpoczywajcie sobie, idźcie tam, gdzie nie będziecie musieli nic robić. Jezus dostrzega, że potrzebujemy nie tylko zwykłego wytchnienia od trudu codzienności, ale czegoś znacznie głębszego. Czy doświadczyliście kiedyś, że po 2 lub 3 tygodniach urlopu, odpoczywania i bezczynności wracamy do domu niby wypoczęci, a jednocześnie bardzo zmęczeni? Dlaczego tak się dzieje? Czego naprawdę potrzebujemy? Jest taki głód i takie zmęczenie, którego nie zregeneruje nawet najlepszy odpoczynek fizyczny i psychiczny. Jak zatem odpocząć w taki sposób? Jezus mówi, by pójść osobno na pustynię. Pustynia w tamtej rzeczywistości to miejsce zagrożenia i śmierci. Panuje tam upał, brak wody. Grasują dzikie i niebezpieczne zwierzęta. A Jezus mówi, by wybrać się tam osobno. Nie chodzi jednak o samotność. Jezus używa słowa, które określa jego relację z Ojcem. Między nim a Ojcem jest coś osobnego, w znaczeniu bardzo osobistego, wyjątkowego, intymnego. To samo słowo pada także przy okazji uzdrowienia niewidomego, którego Jezus wyprowadza osobno poza wioskę, by mu otworzyć oczy. Jeśli więc chcemy prawdziwie wypocząć na sposób Jezusa, trzeba poszukać osobności z Bogiem, bliskości z Nim, w której doznamy Jego czułości. Pomyślmy o znalezieniu takiego czasu na bycie z Bogiem, by wejść z Nim w głęboką, intymną i czułą bliskość. Wtedy nasza dusza odpocznie i zazna pokoju, którego nie daje żaden inny wypoczynek. Jeśli ktoś z nas czuje się zmęczony i przygnieciony, jeśli nie daje już rady, to koniecznie musi znaleźć odpoczynek w Bogu. Potrzebuje osobnego, codziennego czasu z Nim, by nabrać życia.
Ten fragment Ewangelii kończy się słowami: Gdy Jezus wysiadł, ujrzał wielki tłum. Zlitował się nad nimi. Byli bowiem jak owce nie mające pasterza. I zaczął ich nauczać o wielu sprawach. Te słowa pokazują, jak hojnie Bóg odpowiada na nasze pragnienia bycia z Nim. Gdy przyjdziemy do Niego w naszym trudzie i znękaniu, On, jako dobry pasterz, zacznie z nami przebywać w taki sposób, że to nas nasyci. Nie popełniajmy więc ciągle tego samego błędu polegającego na tym, że odpoczywamy nic nie robiąc. Szukajmy pasterza, który nas prawdziwie nasyci i który przywróci nam życie.